Wlej mleko skondensowane do puszki brzoskwiń. To przepis, który jest szybki i łatwy w przygotowaniu, a przy tym smakuje wyśmienicie. Do blendera wrzuć całą zawartość puszki brzoskwiń, czyli sok i owoce. Następnie wlej również całą zawartość puszki mleka skondensowanego do blendera. Zblenduj te dwa składniki do uzyskania gładkiej masy, po czym w innym naczyniu rozpuść w ciepłej wodzie dwanaście gramów przezroczystej żelatyny. Poczekaj, aż się rozpuści. W tym czasie wyciśnij sok z połowy cytryny. Do masy w blenderze dodaj rozpuszczoną żelatynę. Dodaj do blendera także wyciśnięty sok. Zblenduj wszystkie składniki przez kolejną minutę. Przelej tak powstałą masę do szklanego naczynia. Możesz także udekorować cienko pokrojonymi plasterkami brzoskwiń. Takie naczynie włóż do lodówki na minimum cztery godziny, a najlepiej na noc. Kiedy masa dobrze stężeje, możesz śmiało podawać deser. To ciasto bez pieczenia z brzoskwiniami z puszki i skondensowanym mlekiem jest nie tylko łatwe w przygotowaniu, ale również obłędnie pyszne.